Kazimierza Kleina.
Panie Marszałku, Panie Prezesie, ja chciałbym także iść tym tropem, o którym mówiła pani senator, czyli prawach obywateli, ewentualnie zagrożeń, jeżeli by mogły z tego wynikać. Wydaje mi się, że moje pytanie jest prostsze, ponieważ niż tutaj wcześniejsze, ponieważ dotyczy konkretnego zapisu w tej nowelizowanej ustawie o Sądzie Najwyższym. Chciałem wrócić do artykułu pierwszego z tej nowelizowanej ustawy, punktu dziewiętnastego.
Tak?
I tam jest po artykule czterdzieści dwa dodaje się artykuł czterdzieści dwa a w brzmieniu.
Tak.
Artykuł czterdzieści dwa a paragraf pierwszy. W ramach działalności sądów niedopuszczalne jest kwestionowanie umocowania sądów i trybunałów konstytucyjnych organów państwowych oraz organów kontroli i ochrony prawa. I ważniejszy ten paragraf drugi z punktu widzenia mojego pytania.
Mhm.
Niedopuszczalne jest ustalanie lub ocena przez sąd powszechny ani przez inny organ władzy zgodności z prawem powołania sędziego ani wynikającego z tego powołania uprawnienia do wykonywania zadania z zakresu wymiaru sprawiedliwości. I w tym kontekście pytanie się pojawia. Jak mają zachować się sądy, do których zostanie złożony przez stronę wniosek o wyłączenie konkretnego sędziego? Strona ma prawo do takiego, taki wniosek składać i może go dowolnie motywować. Pod warunkiem, że wykaże, że w jej ocenie taki sędzia w związku z podaną motywacją nie powinien orzekać w jego sprawie. I teraz pytanie. Skład sędziowski, bez względu na to, czy uzna go za zasadny, czy nie, nie będzie musiał ocenić zgodności prawem powołania tego sędziego. Jeśli strona zarzuci taką niezgodność, ale wniosek będzie formalnie poprawny, to sąd będzie musiał ocenić, czy wniosek jest uzasadniony, czy nie, i chociażby uznał, że nie jest uzasadniony, będzie musiał wypowiedzieć się w tej sprawie, w sprawie powołania sędziego zgodnie z prawem. Czyli ta sytuacja wydaje się trochę absurdalna, prawda? Czyli jak tu powinien się, bo to dotyczy wprost prawa no, tego występującego w stronie oskarżonego, jak ta sprawa, czy tam strony w rozprawie, jak powinno, jak powinien sąd się zachować, mając na uwadze ten nowy zapis.
Proszę bardzo, panie prezesie.